Czcigodny jubilacie, życzymy dużo zdrowia, błogosławieństwa Bożego, mocy Ducha Świętego i opieki Matki Bożej na każdy dzień posługi naszej wspólnocie parafialnej, parafii Chrystusa Króla na Zatorzu.
Drogi proboszczu, dziękujemy za 20 lat pełnienia posługi kapłańskiej w naszej parafii.
Życzymy pogody ducha i radości każdego dnia. Do życzeń dołączamy modlitwę. Szczęść Boże!
Z okazji tak pięknej rocznicy, 20. rocznicy naszego proboszcza chciałem przekazać parę słów wspomnień o proboszczu. Na przywitaniu proboszcza nie byłem, bo byłem w Częstochowie na Jasnej Górze, ale drugą niedzielę byłem. No i mi się podobał, bo był uśmiechnięty. Ja też nie jestem smutasem, także <laughs> podobał mi się. No i w każdym bądź razie drugie spotkanie to mieliśmy, patrzę, kto to wjeżdża, tu proboszcz wjeżdża. No i mówi, że jest straszna rzecz, poważna rzecz, bo jest awaria pieca, pękł piec. No i próbowaliśmy go naprawić, ale nie udało się naprawić. Proboszcz załatwił w przeciągu jednego dnia drugi piec. Zamontowaliśmy i od tego czasu już znaliśmy się trochę bliżej. No i później domówiliśmy się, żeby budować jeszcze tą wieżę. Budowaliśmy tą wieżę, no i był zaprojektowany krzyż betonowy, a tam jest 17 metrów. W każdym bądź razie no mnie się to nie podobało, bo mówię, no kto tam wejdzie i to odświeży kiedyś, nie? No i po dyskusji z proboszczem <laughs> mówi, no to coś pomyślimy. No i pomyślał i znalazł sponsora i jest krzyż teraz z nierdzewki. No i potem jeszcze dalej były znowu tynki, no i słupy były gipsem robione. Jak było poświęcenie, to było wiadomo, kto był w kościele, bo miał biały garnitur. <laughs> No i każdy to już był zaznakowany, że był w kościele. No i potem wylewka posadzek. No to było dość, dość trudna sprawa, bo Było bardzo dużo betonu wchodziło i jak cały dzień gruszkami wozili, to myśmy potem w nocy zacieraliśmy to, żeby to jakoś wyglądało. No i tak doszliśmy do końca budowy i życzymy proboszczowi, żeby jak najdłużej, takiej rocznicy, żeby miał więcej i z nami został.
Szczęść Boże, księże proboszczu. Z okazji dwudziestolecia kapłaństwa w parafii Chrystusa Króla pragnę podziękować za wspaniałą współpracę przez te lata, za cenne uwagi, dobre rady. Pragnę życzyć pięknych chwil na dalsze lata w prowadzeniu Kościoła oraz nas wiernych właściwą drogą. Pozdrawiamy serdecznie.
Szanowny księże proboszczu, bardzo gratulujemy 20-letniego stażu w naszej parafii. To proboszcz dawał nam sakrament chrztu, Komunii Świętej, a niedawno również uczestniczyliśmy wspólnie w sakramencie bierzmowania.
Zna nas ksiądz od małego. Zawsze czekaliśmy na księdza zaczepkę, pogłaskanie głowy przy ofierze czy krótką rozmowę. Bardzo dziękujemy za wszystko.
Jest otwarty na ludzi, na parafian. Zawsze można do niego przyjść albo zadzwonić. Zawsze odbierze, zawsze znajdzie trochę chwilę czasu, żeby porozmawiać, pogadać.
Księże proboszczu, drogi Sławku, z okazji jubileuszu 20 lat posługi kapłańskiej w parafii Chrystusa Króla w Pabianicach w imieniu całej rodziny, nas, dzieci i wnuków, przyjmij najszczersze gratulacje oraz życzenia zdrowia, satysfakcji z pracy duszpasterskiej, oddanych i życzliwych parafian, a także błogosławieństwa Bożego i opieki Matki Bożej. Korzystając z okazji, pragniemy jako parafianie podziękować za zaangażowanie w budowę naszej wspólnoty parafialnej, a także kościoła materialnego, z którego bardzo jesteśmy dumni. Osobiście wyrażamy wdzięczność za wszelką pomoc, życzliwość i modlitwę w różnych, często trudnych dla nas sytuacjach.
No jeszcze raz dziękujemy, życzymy wszelkiej pomyślności.
Jest dobrym gospodarzem, co widać, dba o kościół i parafian. I niech gospodarzy nam jak najdłużej.
Nasz ksiądz proboszcz jest bardzo fajny. Mówi bardzo mądre kazania.
20 lat temu, jak dowiedzieliśmy się, że będziemy mieli nowego proboszcza, myślę, że niejedna osoba zastanawiała się, jaki to będzie proboszcz. Dzisiaj możemy powiedzieć, że mamy bardzo dobrego nie tylko proboszcza, ale i człowieka, który dba i zarządza kościołem i kaplicą. Zawsze znajdzie czas dla osób potrzebujących pomocy, służy dobrą radą. Msze święte prowadzone są tak, że każdy wychodzi usatysfakcjonowany i potrafi z ufnością Patrzeć w przyszłość. Organizuje spotkania świąteczne, koncerty i wycieczki. Swoim działaniem zachęca i mobilizuje dzieci i młodzież do aktywności duchowej. Księże proboszczu, proszę przyjąć wyrazy naszej ogromnej wdzięczności. Niech dobry Bóg wynagrodzi Tobie trud, poświęcenie i troskę, którą otaczasz wszystkich parafian. Dziękujemy za uśmiech, dobroć, skromność, pokorę, wielką gorliwość i zawsze gotowe ręce do pomocy drugiemu człowiekowi. Księże proboszczu, życzymy Ci zdrowia i darów Ducha Świętego, radości i pokoju. Bóg zapłać i szczęść Boże w dalszym przewodzeniu parafią.
Ksiądz proboszcz bardzo zespolił naszą parafię, organizuje piękne nabożeństwa fatimskie, jest zawsze dostępny, chętnie służy swoim parafianom.
Drogi księże proboszczu, dziękuję za ukierunkowanie drogi życiowej mojego syna Macieja za natchnieniem Ducha Świętego, bo to dzięki namowom księdza Maciej rozpoczął grę na organach. Życzymy księdzu szczęśliwej drogi w posłudze kapłańskiej w naszej parafii pod płaszczem opieki Matki Bożej. Rodzina Malinowskich.
Drogi księże proboszczu, to już 20 lat minęło, od kiedy jesteś z nami w naszej parafii. Tyle przez ten czas się zmieniło, lecz nie ty. Uśmiechnięty, życzliwy, otwarty i zawsze pomocny dla swoich parafian. Pełen zaangażowania w życie naszego kościoła. Zastałeś parafię w trudnym momencie budowy nowej świątyni, ale doskonale poprowadziłeś do zakończenia prac budowlanych i cudownego upiększenia jej wnętrza. Dziękujemy Ci za to. Kościół to nie tylko troska o to, co materialne, ale przede wszystkim o to, co duchowe. To, co zbliża nas do Pana Boga i prowadzi do rozwoju naszej wiary. Dziękujemy Ci za wszystkie msze święte sprawowane każdego dnia i trafne odniesienia do słów Pisma Świętego. Dziękujemy za sprawowane przez Ciebie sakramenty święte, chrzty, komunie, śluby, sakramenty pokuty i pogrzeby. Dziękujemy Ci za wszystkie organizowane pielgrzymki, z których tak wiele dobrego możemy wynieść. Życzymy Ci wielu łask Bożych, zdrowia i ludzkiej życzliwości, opieki Matki Boskiej na kolejne lata pracy w naszej parafii. Bądź z nami jak najdłużej. Szczęść Boże.
Z księdzem proboszczem poznałem się, no tak jak wszyscy wiemy, 20 lat temu. Przez 18 lat współpracowałem z nim, robiąc w kościele dekoracje. Ostatnie 2 lata, jak jest pandemia, nie robię. Wiadomo, kto robi. <laughs> W każdym bądź razie, jako człowiek, No, jako człowiek jest bardzo dobrym gospodarzem, jest bardzo wymagający, ale jest sprawiedliwy. I do tego wszystkiego ma taki ujmujący sposób podchodzenia do wiernych. Mnie osobiście on najbardziej ujął tym, jak staje zawsze przed kościołem, przed mszą i rozmawia z ludźmi. Zaprasza i to jest taki pasterz. No, nie mogę nic więcej powiedzieć, bo byłoby może jakieś lizustwo, ale po prostu ja bardzo lubię i szanuję księdza proboszcza, bo nie mogę nic złego powiedzieć na jego temat, a nie chcę znowu, żeby to było takie bardzo lukrowate. No i do tego wszystkiego obydwoje bardzo lubimy psy, jesteśmy totalne psiorze.
Drogi księże proboszczu, z okazji jubileuszu dwudziestolecia pracy w naszej parafii chcielibyśmy serdecznie podziękować za pracę, posługę duszpasterską i wielkie serce. Przez te 20 lat dał nam się proboszcz poznać jako wspaniały, otwarty człowiek i przede wszystkim duszpasterz z wielką charyzmą, zawsze uśmiechnięty, zarażający optymizmem. Musimy szczerze przyznać, że z chęcią uczestniczymy we mszy świętej prowadzonej właśnie przez naszego proboszcza. Odpowiednie nastawienie, podejście do młodych ludzi, serdeczność do dzieci. Wszyscy wiemy, jak to jest ważne w tych czasach. Inne podejście, ale jednak zawsze z Panem Bogiem. Księże proboszczu, serdecznie dziękujemy. Na koniec dodam tylko jeszcze, że gdy podczas rozmowy z moimi znajomymi ktoś pyta nas, z jakiej parafii jesteśmy, podnoszę dumnie głowę i mówię: z parafii Chrystusa Króla, z proboszczem Sławomirem na czele.
Nasz ksiądz proboszcz jest wspaniałym człowiekiem. Bardzo go lubimy, szanujemy i myślę, że życzymy mu jak najlepiej. Te 20 lat z nami minęło niesamowicie szybko. Pragnęlibyśmy, żeby w zdrowiu gospodarzył nam jak najdalej.
Księże proboszczu, z okazji dwudziestolecia posługi w naszej parafii życzymy wszystkiego co najlepsze, zdrowia, wielu błogosławieństw Bożych.
Dziękujemy za zaangażowanie i wielkie serce dla parafian. Doceniamy gospodarność, która sprawia, że nasz kościół pięknieje z roku na rok.
Dziękujemy za uśmiech i dobre słowo, za ludzkie podejście naszych problemów i ułomności.
Dzięki księdzu proboszczowi w naszym kościele czujemy się jak w domu.
Dziękujemy i prosimy o więcej.
Ksiądz proboszcz jest śmieszny, jest też łysy i zawsze ma cukierki dla dzieci.
Ksiądz proboszcz jest przede wszystkim szczery, jednoznaczny, naturalny w tym, co mówi.
Potrafi skonstruować w prosty, zrozumiały sposób kazania i myślę, że tym przekonuje wszystkich.
Czcigodny, kochany księże proboszczu.
Wierny swojemu powołaniu, obchodzisz dziś 20 lat posługi w naszej parafii.
Dziękujemy Panu Bogu za Twoje doświadczenie, pełne radości i dumy, ale też trudu i zmagań. Dziękujemy za zrozumienie, troskę i obecność.
Dzisiaj, na kolejne lata Twojej posługi kapłańskiej, pragniemy życzyć Ci
Bożej miłości, darów Ducha Świętego, ludzkiej dobroci i życzliwości, żelaznego zdrowia i anielskiej cierpliwości. Życzą sąsiedzi!
Sąsiedzi!
Kiedy 14 lat temu przekroczyłam próg parafii, zastanawiałam się, czy będę się dobrze czuła, czy głoszone Słowo Boże do mnie przemówi i inne takie wątpliwości. Dziś mogę powiedzieć tak. Spełniają się moje oczekiwania. Kazanie księdza proboszcza słucham z zainteresowaniem. Uczą, pomagają wierzyć, pomagają żyć, dają odpowiedź na wątpliwości. Kościół, kaplica są ciepłe, przytulne, nieprzeładowane, nie rozpraszają uwagi. Remont wnętrza, ogrzewanie, organy, ławki i wiele innych to kosztowne sprawy. Cały czas do przodu. Nie mnie oceniać kogokolwiek, ale gołym okiem widać, że dobrze się dzieje. Na następne lata pracy w parafii dużo zdrowia, pomysłów, życzliwości i szacunku parafian. Bóg jest miłością. Kto miłość daje, to również dostaje. Wszystkiego najlepszego.
Życzę wszystkim smacznego obiadku.